A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A ten, kto słyszy, niech powie: przyjdź. A ten, kto pragnie, niech przychodzi. A kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Pocałuj mnie mocno i namiętnie. Och, twe pieszczoty są lepsze niż wino. Przyjemne w zapachu są twoje olejki. Różanymi wonnościami tchnie twoje imię. Nic dziwnego, że szaleją za tobą dziewczęta. Pociągnij mnie z sobą, biegnijmy przed siebie, wprowadź mnie, królu, do swojej sypialni.
Cieszmy się sobą, oddajmy się rozkoszy. Niech twa miłość nas upaja ponad wino. Ach, rację miał, kto ciebie pokochał.
Jestem śniada, lecz piękna, jerozolimskie panny, jak namioty Kedaru, jak zasłony przybytków Salomona. Jestem śniada. Coś dziwnego? Przyglądało mi się słońce. Wszystko przez tych moich braci, gdyż ze złości rozkazali mi strzec winnic. Nie upilnowałam jednak swojej. Wyjaw mi, mój najdroższy, gdzie pasiesz, gdzie postój zarządzasz w południe. Dlaczego, jak ta z zasłoniętą twarzą, mam krążyć przy stadach twoich towarzyszy?
Jeśli tego nie wiesz, najpiękniejsza z kobiet, wyrusz śladami owiec i paś swoje koźlęta przy siedzibach pasterzy. Przyrównam cię, moja najdroższa, do klaczy wśród ogierów faraona. Piękne są twoje policzki wśród klejnotów i twoja szyja zdobna koralami. Zrobimy ci jeszcze złote warkoczyki. Tu i ówdzie powkładamy sreberka korali.
Dopóki król spoczywa przy stole, mój nard wabi swoją wonią. Mój najdroższy jest mi wiązką mirry, ułożoną na noc między moimi piersiami. Mój kochany jest mi kiścią henny, pochodzącej z winnic Engedi.
Jakże jesteś piękna, o najdroższa! Jakże piękna z oczami jak gołąbki.
A ty jak przystojny, mój drogi, jak miły. Patrz, nasz pałac ma sufit cedrowy, jego krokwie są cyprysowe. Ja jestem różą Szaronu, lilią dolin.
Jak lilia między cierniami, tak moja najdroższa między kobietami.
Jak jabłoń wśród leśnych drzew, tak mój najdroższy między mężczyznami. W jego cieniu zapragnęłam znaleźć się i zostać. Jego owoc jest słodki dla mych ust. Zaproś mnie do wina, do winiarni. Spójrz na mnie miłośnie. Pokrzepcie mnie plackami z rodzynków, posilcie mnie jabłkami, bo jestem chora z miłości. Lewą rękę włóż pod moją głowę, a twoja prawa niech mnie pieści.
Zaprzysięgam was, jerozolimskie panny, na gazele i na polne łanie. Nie rozbudzajcie, nie ponaglajcie miłości, zanim sama nie zapragnie.
Głos najdroższego oto nadchodzi, skacze przez góry, przesadza wzgórza. Mój drogi jest jak gazela, jak krączy jelonek. Przybył, już stanął za naszą ścianą, zagląda przez okno, patrzy przez kraty. Mój najdroższy odzywa się tak.
Wstań, najmilsza, chodź, moja piękności, bo już minęła zima i przestał padać deszcz. Wokół kiełkują kwiaty i już przyszedł czas na pieśń. Już głos synogarlic słychać w naszej ziemi. Na figowcu dojrzewają wczesne figi. Winorośl rozsiewa woń. Wstań, najmilsza. Chodź, moja piękności. Moja gołąbko, ty ze szczelin skalnych, z kryjówek stromych gór. Pozwól mi cię zobaczyć, daj mi usłyszeć twój głos. Ach, twój głos jest tak słodki, a twoja postać tak piękna. Połapcie nam lisy, młode, małe liski, które nam niszczą winnice akurat kwitnące.
Mój ukochany jest mój, a ja należę do niego, na wypasach wśród lilii. Póki oddycha dzień i wydłużają się cienie, wróć jak gazela najdroższy, wróć jak krączy jelonek przez rozpadliny skał. Na moim łożu w nocy szukałam mego miłego, szukałam, lecz nie znalazłam. Wstanę, obiegnę miasto, ulice i place, by znaleźć mego miłego. Szukałam, lecz nie znalazłam. Spotkali mnie miejscy stróże.
Nie widzieliście czasem mojego najdroższego? Lecz ledwie od nich odeszłam, sama go znalazłam. Chwyciłam go i nie puszczę. Wprowadzę go do domu mej matki, do pokoju mojej rodzicielki. Zaprzysięgam was, panny jerozolimskie, na gazele i na polne łanie. Nie rozbudzajcie, nie ponaglajcie miłości, zanim sama nie zapragnie.
Kim jest ta, co od strony pustyni wznosi się niczym słupy dymu, spowita mirrą i kadzidłem i wszelkimi pachnidłami kupca? O, to lektyka Salomona, przy niej sześćdziesięciu mężnych z pomiędzy bohaterów Izraela. Wszyscy zbrojni w miecze, zaprawieni w boju, każdy z bronią u boku przeciw nocnym zmorom. Tę lektykę zrobił sobie król Salomon z drzewa Libanu. Jej podstawy kazał zrobić ze srebra, jej oparcie ze złota, jej siedzenie z purpury, a jej wnętrze wyścielone miłością panien z Jerozolimy. Wyjdźcie i patrzcie, panny z Syjonu, na króla Salomona w diademie, którym uwieńczyła go matka w dniu jego zaślubin, w dniu jego serdecznej radości. Jakże jesteś piękna, najdroższa, o jak piękna! Twoje oczy to gołąbki, które patrzą zza zasłony. Twoje włosy to stado kóz schodzących z gór Gileadu. Twoje zęby to owieczki ostrzyżone, które wyszły z kąpieli. Każda ma bliźniaczkę, żadnej nie brak młodych. Twoje wargi są jak wstążka karmazynu, twoje słówka pełne wdzięku, twoje skronie jak połówki granatów skryte za zasłoną. Twoja szyja jest jak wieża Dawida zbudowana na zbrojownię. Tysiąc tarcz wisi na niej, same tarcze bohaterów. Twoje piersi są jak dwa sarniątka, bliźnięta gazeli, na wypasie pośród lilii. Zanim odetchnie dzień i uciekną cienie, wstąpię na górę mirry i na wzgórze kadzidła. Cała jesteś piękna, najdroższa, nie ma w tobie skazy. Zejdź ze mną z Libanu, panno młoda, zstąp wraz ze mną z Libanu. Zejdź ze szczytu Amana, z Seniru i Hermonu, od strony lwich legowisk i z gór panter. Oczarowałaś mnie, najmilsza, panno młoda, oczarowałaś jednym błyskiem swoich oczu, jednym łańcuszkiem ze swojej szyi. Jak cudownie umiesz pieścić, najmilsza. Panno młoda, twe pieszczoty są lepsze niż wino. Zapach twoich olejków jest lepszy od najlepszych balsamów. Miodem opływają twoje wargi, panno młoda, miód i mleko masz pod swoim językiem, a zapach twoich szat jest jak powiew Libanu.
Moja najmilsza, panna młoda jest jak ogród zamknięty, jak zdrój zaryglowany, jak opieczętowane źródło. Twe gałęzie to sad drzewek granatu z dorodnymi owocami, gronami henny i nardu. Tak, nard i szafran, wonna trzcina, cynamon, wszystkie wonne krzewy, mirra, aloes, wszystkie najdroższe balsamy. Jesteś źródłem ogrodów, studnią świeżej wody, takiej wody, jaka spływa z Libanu.
Powstań, wietrze z północy, powiej wietrze południa, przewiej mój ogród, niech się balsam swą wonią rozniesie, niech mój ukochany przyjdzie do swojego ogrodu, niech kosztuje dorodnych owoców.
Przyszedłem do mojego ogrodu, jedyna panna młoda. Zerwałem moją mirrę razem, razem z moim balsamem, zjadłem mój plaster razem z moim miodem. Wypiłem moje wino razem z moim mlekiem.
Syćcie się, zakochani, pijcie bez pamięci, kochankowie. Ja spałam, lecz moje serce czuwało. O, głos ukochanego puka.
Otwórz mi, moja jedyna, najdroższa gołąbko, moja doskonała, gdyż moja głowa nasiąkła rosą, moje kędziory nocnymi kroplami.
Zdjęłam już suknię. Czy znów mam ją założyć? Umyłam nogi. Czy znów mam je pobrudzić? Mój ukochany wsunął rękę przez otwór. W moim wnętrzu zawrzało. Wstałam, aby otworzyć memu ukochanemu. Z rąk kapała mi mirra. Mirra spływała mi z palców wprost na zapadki zamka. Otworzyłam mu wreszcie, lecz on już zawrócił, odszedł. Uchodziła ze mnie dusza, kiedy mówił. Szukałam go, szukałam, nie znalazłam, wołałam, lecz mi nie odpowiedział. Znaleźli mnie za to stróże obchodzący miasto, pobili mnie, zranili, zdarli mi zasłonę. Ci stróże z miejskich murów. Zaprzysięgam was, jerozolimskie panny. Jeśli gdzieś spotkacie mego ukochanego, wiecie, co mu przekazać? Że jestem chora z miłości.
Czym ten twój ukochany przewyższa pozostałych, najpiękniejsza wśród kobiet? Czym ten twój ukochany góruje nad innymi, że nas tak chcesz zaprzysiąc?
Mój ukochany jest promienny i rumiany. Wyróżnia się z dziesięciu tysięcy. Jego głowa przypomina szczere złoto, jego kędziory to kruczoczarne loki, jego oczy to gołębie przy strumieniach, skąpane w mleku.
Pięknie osadzone. Jego policzki są jak zagony balsamu, donice z wonnościami, a jego wargi jak lilie, które ociekają mirrą. Jego ramiona są jak sztaby złota zdobione klejnotami, jego brzuch jak płyta z kości słoniowej wysadzana szafirami, jego nogi są jak słupy z marmuru postawione na złotych cokołach. Jego postać przypomina Liban, jest okazały jak cedry, jego podniebienie to słodycz. Wszystko w nim wzbudza pragnienie. Taki jest mój ukochany, taki mój najdroższy, jerozolimskie panny.
Dokąd poszedł twój ukochany, najpiękniejsza wśród kobiet? Dokąd się on skierował? Poszukamy go z tobą.
Mój ukochany zstąpił do swego ogrodu między zagony balsamu, aby popaść w ogrodach i aby zrywać lilie. Należą do mojego najmilszego, a mój najmilszy do mnie, gdyż razem pasiemy się wśród lilii.
Jesteś piękna, najdroższa, jak Tirsa, pełna wdzięku jak Jerozolima, groźna niczym sztandary. Odwróć ode mnie swe oczy, bo mnie rozbrajają. Twoje włosy to stado kóz, które schodzą z Gileadu. Twoje zęby to owieczki, które wyszły z kąpieli. Każda ma bliźniaczkę, żadnej nie brak młodych. Twoje skronie są jak połówki granatów skryte za zasłoną. Jak sześćdziesiąt królowych i osiemdziesiąt nałożnic, panien natomiast bez liku. Lecz jedna jest moja gołąbka, moja najdroższa, bez skazy, jedyna u swojej matki, czysta u swojej rodzicielki. Spojrzały na nią panny i nazwały ją szczęśliwą. Królowe i nałożnice zaczęły podziwiać jej wdzięki. Kim jest ta patrząca z góry jak jutrzenka, piękna jak księżyc, promienna jak słońce, groźna niczym sztandary? Wstąpiłem do ogrodu orzechowego, by zobaczyć młode pędy w dolinie, by zobaczyć, czy kwitnie winorośl i czy pączkują drzewa granatu. Chwilę potem nie wiedziałem, co się ze mną stało, niosły mnie rydwany księcia mojego ludu. Wiruj, wiruj, Szulamitko, wiruj, chcemy cię oglądać. Co chcecie zobaczyć w naszej Szulamitce, krążącej niczym w tańcu obozów? Jak piękne są twoje stopy w sandałach, księżniczko. Wypukłości twoich bioder są jak klejnoty, dzieło rąk mistrza. Twoje łono jest krągłe jak czasza, oby w niej nigdy nie zabrakło wina. Twoja talia jest jak snopek pszenicy okolony wianuszkiem lilii. Twoje piersi są jak dwa sarniątka, bliźnięta gazeli.
Twoja szyja jest jak baszta z kości słoniowej, a twoje oczy jak stawy w Heszbonie, zaraz przy bramie Batrabim. Twój nos jest jak wieża Libanu skierowana w stronę Damaszku. Twoja głowa jak Karmel, a pukle włosów jak purpura. Król zaplątał się w nie bez pamięci. Jakże jesteś piękna, jak zachwycająca miłości słodka, przerozkoszna. Jesteś smukła jak palma, twe piersi są jak daktyle. Pragnę wspiąć się i posiąść ich kiście. O, niech twe piersi będą mi jak grona, twój oddech tchnie wonią moreli. Niech twe pocałunki spływają na me wargi jak wyborne wina i zwilżają je powoli do uśpienia.
Cała należę do mojego najmilszego i ku mnie kieruje się jego pożądanie. Chodź, ukochany, wyjdźmy na pola, spędźmy noc pośród kwiatów henny. Rankiem udamy się razem do winnic. Zobaczymy, czy kwitnie winorośl, czy otworzyły się już na niej pąki i czy granaty zatonęły już w kwiatach. Tym obsypię cię pieszczotami. Mandragory roztaczają swą woń, a nad wszystkim, nad naszym wejściem ułożyłam najróżniejsze smakołyki, świeże i wystałe. Gromadziłam je najmilsze dla ciebie. O, gdybyś tak był moim bratem, który ssał pierś mojej matki. Spotkałabym cię wtedy na dworze, całowałabym cię i wcale by mnie, by mną nie pogardzano. Powiodłabym cię za sobą do domu nauczycielki mej matki i uraczyłabym cię korzennym winem, moszczem z mych jabłek granatu. Lewą rękę włożyłabym mi pod głowę, a prawą byś mnie pieścił. Zaprzysięgam was, jerozolimskie panny, nie rozbudzajcie, nie ponaglajcie miłości, zanim sama nie zapragnie.
Kim jest ta, która od strony pustyni idzie wsparta na swym ukochanym?
Pod jabłonią cię obudziłam, tam poczęła cię matka, tam cię porodziła twoja rodzicielka. Połóż mnie jak pieczęć na swoim sercu, jak pieczęć na swoim ramieniu. Miłość bowiem jest mocna jak śmierć, namiętność nieugięta niczym świat umarłych. Jej żar to żar ognia, to płomień Pana. Wielkie wody nie ugaszą miłości, ani strumienie jej nie zaleją. Jeśli ktoś chciałby oddać za miłość wszystko, co posiada, czy będą go mieli w pogardzie?
Mamy młodszą siostrę, nie ma jeszcze piersi. Co z nią zrobimy wtedy, gdy zacznie się już o niej mówić? Jeśli okaże się murem, dobudujemy mu srebrne blanki, a jeśli drzwiami, zabezpieczymy je cedrową deską.
Ja jestem murem, a moje piersi są jak baszty. Jestem teraz w jego oczach jak ta, która znalazła pokój.
Salomon miał winnicę w Baal-Hamon. Oddał ją stróżom w dzierżawę. Każdy miał za jej owoc dostarczać tysiąc srebrników. Ja mam winnicę dla siebie. Ten tysiąc jest twój, Salomonie, a dwieście stróżów owocu. O ty, która mieszkasz w ogrodach, a słyszą to drużbowie? Czy dasz mi swoją odpowiedź?
Pośpiesz się, mój ukochany, bądź mi niczym gazela, bądź jak rączy jelonek, na górach porosłych balsamem.